Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Mamy dwudziesty czwarty dzień wiosny drugiego roku i dzisiaj będzie festiwal kwiatów, więc na niego się dzisiaj wybierzemy. Oczywiście zaraz tutaj ogarnę zwierzątka wszystkie. Wezmę sobie to, pomimo faktu, że raczej do kopalni dzisiaj iść nie będę, ale zawsze to jakieś urozmaicenie i w pierwszej kolejności pójdę do zwierząt, bo jest coś, czego w ostatnim odcinku nie zrobiłam, czyli właśnie ogarnięcie tych jajek niestety, więc potrzebuję tutaj podejść i jak najszybciej zabrać wszystkie możliwe jajka właśnie stąd. Dobra, i jak to się skończy przerabiać, to to ogarniemy. Na szczęście do godziny czternastej będziemy mieli e, czas, żeby tym się zająć, więc, więc na spokojnie, aż tak nie muszę się spieszyć. Mamy całkiem sporo trufli, o dziwo. Naprawdę o dziwo. Dobra, lecimy tutaj. Tutaj są jakieś zwierzaki do polajkowania jeszcze. Krowa chyba była polajkowana. To zabieram w takim razie. To również. Dobra. I teraz chodźmy sprzedać. Tak i tak. Pytanie, czy to się już zrobiło? Nie, dwie godziny. Dobra, to ja idę ogarniać resztę farmy i jak ogarnę resztę farmy, to tutaj przyjedziemy, żeby szybko to ogarnąć, bo ewidentnie tutaj moja gafa, że nie zrobiłam tego w poprzednim odcinku, ale po prostu zapomniałam. No cóż tutaj innego mogę wam powiedzieć, po prostu zapomniałam. Zdarza się każdemu, więc zrobię to dzisiaj, bo jeśli tego nie zrobię, to nie uzbieramy jajek dla Guntera. Znaczy dla Gusa, nie dla Guntera. Czy coś tutaj wyrosło? Tutaj w ogóle tej farmy na dole to nie widzę. Żeby było śmieszniej. Dobra, lećmy tutaj. Tutaj to się wyprodukowało. A, w ogóle te to też powinny być tutaj w sumie. O, i wiem... A nie, nie możemy. Bo tak sobie pomyślałam, że możemy iść do shopów, ale nie bardzo możemy iść do shopów, ze względu na to, że jak tam prawdopodobnie wej- wejdę, to y, niestety zacznie się event, więc y, dzisiaj dół mapy unikamy do godziny czternastej. Widzę, że nadal nic nowego się tutaj nie pojawiło, co bym potrzebowała. O, dlaczego te grzyby, tu, te, te grzyby tego mi nie obejmuje? Tych grzybni. I dlaczego tutaj jest drzewo? Nie ma tam ścieżki jednej w ogóle. I coś mi tutaj nie obejmuje tych dwóch grzybów. Mamy w ogóle suszone te grzyby.
Patrzcie, samych tych zarobię no prawie dziesięć tysięcy, tak szczerze, prawie dziesięć tysięcy. Mamy tutaj też żywicę i mech. Tutaj wszystko hula. O, mamy robaczki. Nie żeby to jakoś było mi bardzo potrzebne, ale sporo już są. Tutaj, o, kwiatki urosły w sumie. Mogę pozbierać. Ja mam tyle miejsca w ekwipunku? Nikt tego nie wie, ale na to wygląda, że wystarczyło. Dobra, więc fasolki do sprzedania, to do sprzedania, truskawki do sprzedania, to, to i to chyba tyle, jeśli o to chodzi. Jajka zabiorę ze sobą, więc wpakuję tutaj resztę. Węgiel jeszcze wpakuję i irydium, no i kwiaty jeszcze. Kwiaty, proszę bardzo, kwiaty wpakowane. Będzie zapas kwiatów. No i dobra, z rzeczy, które mogę dzisiaj zrobić, to jest pojechanie w sumie do kopalni, odłożenie miecza i pojechanie właśnie do kamieniołomu. Plus widzę, że możemy pozbierać jeszcze sobie pory tutaj, to ja sobie pozbieram foracz. Choć w sumie nie muszę, no ale jakby zrobię to, bo tak. <laughs> No dobra, lecimy tutaj. O, tutaj tyle porów, Boże święty, wysypało porów. Wysypało ewidentnie. Wysyp porów mamy. Dobra. Mamy dziewiątą trzydzieści. Zastanawiam się... Eee, o, mamy ten miecz w sumie. Zastanawiam się, o jakiej porze przydałoby się stąd zawijać, żebyśmy zdążyli na festiwal kwiatów, bo ja bym chciała podjechać właśnie tutaj do kamieniołomu i oczywiście z kamieniołomu od razu możemy się wyteleportować na... Oj, nie wzięłam siekiery, no trudno. Od razu możemy wyteleportować się na przystanek autobusowy, ale nie będę miała stamtąd żadnego transportu, więc myślę, że około dwunastej przydałoby się stąd zabrać. Mamy robaczki. Dobra, trzeba będzie tu przyjść z siekierą jeszcze. Tak a propos. Te drzewa akurat tu tak nie w pięć, ni w dziewięć. Skoro to jest kamieniołom, to nie powinny tutaj rosnąć drzewa. Wy też macie takie zdanie. Bo ja takie zdanie mam. Bo ja przez nie nawet nie widzę, czy coś tutaj jest, czy nie.
Dobra, jedenasta. Muszę pilnować tego czasu. Ewentualnie oczywiście możemy przejechać się koniem, no w sumie na dół. Nie wiem, czy to będzie szybsze, czy wolniejsze, ale wydaje mi się, że wolniejsze. Dobra, oczyszczę to z kamieni. Jutro najwyżej tutaj przyjdziemy pościnać drewno. A, i tylko pamiętajmy o tym kurniku, bo ten kurnik to jest naprawdę bardzo ważna rzecz, żeby to ogarnąć, żeby odłączyć tam automatyzację, żeby właśnie nie przerobiało mi się to na majonez. Zawsze w dzieciństwie przejęzyczałam e, majonez na majezon i przez to mam duże problemy, jak mówię majonez, bo muszę się zastanawiać, czy dobrze mówię, czy dobrze, czy, czy rzeczywiście majonez to majonez, czy majezon. <laughs> I, no i to całkiem śmieszne. W sensie w mojej głowie jest to bardzo śmieszne, bo yy, wiecie, jak człowiek musi się nad czymś zastanawiać, no to ma takie hej, to co, co jest poprawną wersją tego, yy, jak mówię. No ale cóż, no. Tak bywa, tak bywa. Dobra, lecimy na dół, bo już czas. Czas na festiwal. Tutaj są robaczki. Czas na festiwal i dzisiaj sobie zatańczymy. A wiecie, z kim zatańczę? Hmm? Wiecie, z kim zatańczę? Wydaje mi się, że nie wiecie, z kim zatańczę, ale zaraz wam powiem, z kim zatańczę. Zatańczę sobie dzisiaj z... A zresztą zobaczycie, jak go zaproszę. No, na pewno będzie to on. W tym przypadku akurat to jest pewne. Co tutaj mamy? Mamy do wykupienia receptury na beczkę, to ja sobie to wykupię. A jeśli chodzi o rzadki strach, to wykupowaliśmy go w pierwszym... E, w pierwszym roku. Teraz y, też jak będę gadać z tymi osobami, no to nie będę wam tego czytać. Tak naprawdę Kenta mogę wam przeczytać. Zastanawiam się czasami, czemu uważamy, że kwiatki są takie piękne. Jeśli z Judy będziemy mieć kiedyś córkę, może nazwiemy ją po jakimś kwiatku. No okej. Znaczy, wiecie, możliwe, że tutaj y, są jakieś inne dialogi. Z tego co widzę, to na pewno są jakieś inne dialogi, ale nie będę ich czytać, bo... Bo tak szczerze nie bardzo mi się chce. <laughs> Ale jakbyście mieli ochotę, to możecie przeczytać. Staram się przeklikiwać na tyle wolno, żebyście widzieli rzeczywiście, że co, co jest napisane.
Dobra. Okej. I uwaga! Nie przyszedłem tu z wyboru? Tak? Zapytaj Sebastiana o wspólny taniec? Tak? W porządku, zatańczę. Hech, może ten festiwal nie jest aż taki zły. No i dobra, i lecimy do Luisa. Powinniśmy zaczynać? Tak, zaczynajmy! Więc już wiecie, z kim po prostu zatańczę. Zatańczę z Sebastianem. Więc tym razem zobaczmy taniec kwiatów, w którym będę uczestniczyć. Fajnie było, pora wracać. No i właśnie tak to się kończy. Dobra, ja potrzebuję szybko do kur. Do kur. Szybko do kur. Przy okazji mogę zebrać trufle, żeby już jutro ich nie musieć zbierać. I teraz odetniemy tutaj kurom dostęp do majonezarek. Proszę bardzo, postawimy je tutaj. I mogę teraz wrzucić tutaj jajka. Tak. Jedyne jajko, jakie w sumie mogę przerobić, to jest to mroczne jajko, bo z niego to nie chcę e, robić omletu w sumie. No i jeszcze trufle wrzucić. Dobra. Super, to się będzie przerabiać. Tutaj chyba nic nam nie wyrosło, bo nie powinno, bo nie ma tutaj żadnego drzewa. Tutaj jest ostatnie drzewo na naszej w ogóle farmie, więc to dosyć ciekawe. No i tutaj muszę uzupełnić ten jeden kafelek w sumie. Mm, to bym mogła zrobić, tylko czy mnie stać? Stać nawet. Patrzcie. O, no i super, teraz jest uzupełniony. Wydaje mi się, że te jeszcze nie zaliczają się, bo Bo tutaj drzewa nie wyrosły, dlatego, dlatego jest taki problem. No i dobra, no dzisiaj to by było tyle, bo tak w sumie nic nie mam do zrobienia, a jak pójdziemy spać przed północą, to będę miała więcej energii. Więc cóż, ja na dzisiaj dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczek w górę i komentarzy pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osóbkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Zarobki na dzisiaj to dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset dziewiętnaście złotych. No i cóż, do zobaczenia. Pa, pa!